Witam w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj będzie otwieranie skrzynek. Będziemy otwierać skrzyneczki. Mamy 24 skrzynki do otwarcia. Bardzo dużo, bardzo. No nie, to nie jest aż tak dużo, ale dobra. Otworzymy 24 skrzynki, skomentujemy, co w nich będzie. Więc zaczynamy. Dobra, w pierwszej skrzyneczce dom, dam, będzie akcja rzadka do niedźwiedzia, duplikat do krokodyla i eliksir. Na to czekałam. Pewnie, że na to czekałam. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, łapeczkę w górę i dzwoneczek. Będę wam bardzo wdzięczna. <gasps> Legendarny przedmiot domowy. Jaki fajny. Eliksir rzadki i zielony eliksir dla peta. No. Także jedziemy dalej. To były dopiero dwie. Duplikat, duplikat i przedmiot domowy. Akcja zwykła, akcesoria zwykła. No, szkoda. A przynajmniej żołędzie zdobył. No, dobra. Skóra do niedźwiedzia. O, duplikat do lisa, ubranko i rzadkie do geparda. O, fajnie, fajnie. Fajnie by było, gdyby miał jakiegoś fajnego peta lub to zwierzę. Albo mistyka. Akcja zwykła do niedźwiedzia, duplikat, eliksir i przedmiot domowy zwykły. To jest aż przykre. Skóra zwykła do tygrysa, oczy rzadkie do krokodyla i eliksir zwykły. Zwykły przedmiot domowy, zwykłe oczy do krokodyla i zwykły eliksir. I zwykły eliksir. Przepraszam, śmieję się, bo mój chomik lata po całej klatce i z tego się śmiać nie da. <gasps> Legendarna akcesoria do peta. Akcja rzadka do geparda. Jaka fajna! O, przyda się do naszej Shadow i Moona. Skóra zwykła do krokodyla. O, ładna, ładna. Duplikat akcesorii i eliksir rzadki. I eliksir zwykły. Oczy do geparda, duplikat, duplikat skóry zwykłej i przedmiot domowy zwykły. Nudy, nudy, dajcie mi jakąś ładną skórkę.
Dobra. Ubranie do geparda i duplikat kolejny się trafił. Eliksir zwykły.
Już gorzej być nie mogło.
No. Dobra.
Coś tam nie wyszło. Przedmiot domowy, ale rzadki.
No, bo mój chomik lata po tej samej klatce i to jest po prostu tak zabawne. Dobra. <gasps> Nie! Nie! Niemożliwe! Oczy legendarne do wilka! Akcja zwykła, tam ze zwykłą akcję to olać. Ale fajnie, że oczy! Akcesoria legendarne do niedźwiedzia, rzadkie oczy! Jakie dropy na rzeczy! Jo! A, takie trochę liche. Ale co jest? Legendarna akcja do niedźwiedzia! Chyba to jest chyba przypowieść, że mam kupić niedźwiedzia. Dobra, nie no. No, o rzadkie ubranie do niedźwiedzia. Wszystko do niedźwiedzia. Oczy zwykłe do lwa. O, jakie ładne. Akcja do tego lisa. Fajnie, fajnie. Mam akurat te zwierzęta, to się cieszę. Skóra rzadka do niedźwiedzia, akcesoria do rysia i duplikat do peta. Zwykły, legendarny eliksir i duplikat. A szkoda. Szkoda, szkoda. No dobra. Ej, która to jest tak swoją drogą skrzynka? Jeszcze nie ostatnia. Akcja, ale fajna, do liska, jako słodkie. Duplikat i eliksir. Skóra, duplikat. Szkoda. Akcesoria i zwykły eliksir. Ubranie zwykłe do niedźwiedzia, przedmiot domowy zwykły i eliksir. No zobaczymy, co tu wyjdzie. Uwaga, uwaga. Dobra, to by było na tyle. Jakby. Więc w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Więc pa!